Staw czoła przyszłości.
Jayce, nazywany w Piltover bohaterem czy obrońcą jutra. Postać, która na pierwszy rzut oka aż tak dużo lore no niestety nie ma, ale myślę, że uda mi się przedstawić Ci tutaj kilka rzeczy, które mogą Cię zainteresować, jeżeli tym bohaterem nawet nie grasz. Oczywiście Jayce to mega inteligentny wynalazca, dzierżący hekstechowy młot, który jak na naukowca wyglądem jest jego zaprzeczeniem. Taki ligolegendowy Henry Cavill. Witajcie, moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o tym, kim jest Jayce w świecie League of Legends. Ten materiał również chciałbym dedykować Mateuszowi. Dziękuję pięknie za naczelne mecenasowanie na tym kanale. Mam nadzieję, że materiał przypadnie Ci do gustu. Jak wiemy, Jayce jest bohaterem z Piltover, czyli miasta postępu. Nie jest on żadnym duchem, bogiem, demonem, darkinem ani niczym podobnym, a jest po prostu człowiekiem, który jest zdolnym wynalazcą. Według kalendarium świata League of Legends urodził się on na pewno ponad 30 lat temu. Szacuje się, że powinien mieć między 30 a 35, choć ja osobiście uważam, że powinien mieć tak rok czy 2 lata więcej od górnej granicy. Ale te lata czy wiek postaci ogólnie w League of Legends, jak na coś takiego, zmienia się to całkiem dynamicznie. W każdym razie w zasadzie o jego młodości nie wiemy zbyt dużo, ale wiemy dwie ważne kwestie. Po pierwsze, już w czasach najmłodszych tworzył pewnego rodzaju wynalazki. Klucze zmieniające się w łomy, kilofy zdolne do przemiany w łopatę, czy młoty transformujące się w zaawansowane narzędzia burzące. Już tutaj na pewno widzicie jakąś zależność do tego, co Jayce dzierży w grze. Druga kwestia to fakt, że został najmłodszym praktykantem klanu Giopara, jednego z piltowerskich kupieckich klanów. Otóż słowem wyjaśnienia, w mieście postępu klany brały pod swoje skrzydła inteligentnych wynalazców i artefaktorów, tak aby zmaksymalizować swój rozwój czy zyski. I oczywiście jednym z takich klanów był właśnie klan Giopara, o którym paradoksalnie wiemy tyle, że Jayce był ich najmłodszym praktykantem. Być może kiedyś lore owego klanu będzie rozszerzone, no zobaczymy. Niemniej wiemy jeszcze tyle, że część czasu spędził tam na konstruowaniu różnych urządzeń, również w oparciu o Hextech czy jego imitację, tak bym strzelał, i zaawansowanych narzędzi robotniczych.
Ze względu na patronat klanu zdarza się, że możecie spotkać się z tym, że Jayce'a nazywa się Jayce'em Gioparą, że nazwa klanu to jego nazwisko. No chciałbym móc z czystym sumieniem to potwierdzić, bo drugą postacią znaną z historii z klanami kupieckimi jest Camille, a ta rzeczywiście ma na nazwisko Feros od swojego klanu, czyli klanu Feros. Z tym, że tutaj mamy zasadniczą różnicę, gdyż Camille należy do rodziny kierującej klanem, a Jayce był tylko praktykantem czy później naukowcem pod patronatem klanu. Czy Jayce otrzymał nazwisko Giopara po dołączeniu do klanu? Powiem, być może. Rzeczywiście można go tak określać, choć ja dla bezpieczeństwa trzymałbym się samego Jayce'a. Wynalazca przez całe swoje życie, można uznać, był dość krnąbrnym bohaterem. Przede wszystkim ze względu na swój intelekt i zdolności wynalazcy, praktycznie wszystko przychodziło mu bardzo szybko i nie rozumiał, jak inni mogą mieć z czymkolwiek problem. Zupełnie jak moja pani w szkole od chemii, gdzie my byliśmy na etapie, że C to węgiel, ta już napierdzielała jakieś dwumiany przemian izotopów karboksylowo-dysocjacyjnych w warunkach próżni w szóstym wymiarze według teorii strun we wszechświecie równoległym, w którym Ziemia nie ma księżyca, a pierścienie w założeniach poprawności teorii wszystkiego, czytaj teorii względności fizyki kwantowej w liczbie 30%. Przepraszam, po prostu nie cierpiałem chemii i mojej nauczycielki od chemii. W każdym razie nikt nie lubił pracować z bohaterem, pomimo jego intelektu, do czasu aż spotkał kogoś, kto tym intelektem mu dorównywał. A był to nikt inny jak Wiktor. Spotkali się na imprezie też co ciekawe, bardziej na obchodach w święto o nazwie Dnia Postępu, czyli dniu, w którym świętowało się stworzenie słonecznych wrót w Piltover, dzięki którym miasto i wielu ludzi z tego miasta pozyskało wiele bogactw. Rozmawiali długo i ze względu na podobny iloraz inteligencji zaprzyjaźnili się i rozpoczęli razem współpracę. Z tą różnicą, że Jayce był pod patronatem, a Wiktor pracował w akademii. Choć przez jakiś czas byli przyjaciółmi, to nie zgadzali się w jednej fundamentalnej kwestii. Jayce generalnie to chciał prowadzić do ulepszenia ludzkości i zwiększania jej dobrobytu, kurde, nie lubię tego słowa, poprzez tworzenie coraz to nowych wynalazków. Natomiast Wiktor wolał ulepszać ludzi. Mimo ich sporów pracowali razem też ze względu na to, że nie mieli innych przyjaciół. Po czasie wspólnie stworzyli mechaniczny kombinezon dla pracowników portowych w Piltover, który raz, że był lekki, dwa zwiększał siłę pracownika i trzy pozwalał na ewentualne dłuższe pozostawanie pod wodą. Gdy projekt już powstał, był czas oczywiście na jego ulepszanie, gdzie tutaj dwa poglądy bohaterów zaczęły dawać się mocno we znaki.
Wiktor na wieść o tym, że pracownicy w kombinezonach często mieli halucynacje i wpadali w panikę, przez co ich praca kończyła się często śmiercią, chciał tak kombinezon ulepszyć, aby jeszcze bardziej zwiększyć siłę pracownika, dziesięciokrotnie, mówiąc szczegółowo, usuwając do tego jeszcze jego zmęczenie i de facto wypaczanie uczuć, ponieważ pracownik nie bałby się i zawsze słuchał poleceń pracodawców. Miał tego dokonać za pomocą implantu chemtekowego w postaci hełmu. Czyli Wiktor był takim piltowersko-zauńskim Billem Gatesem? Jak się już pewnie domyślasz, Jayce nie był entuzjastą tego pomysłu i stwierdził, że to tragiczny i niemoralny koncept. Tak doszło do kłótni, później bójki i bohaterowie poniekąd się rozstali. Tutaj Jayce staje się jeszcze bardziej odizolowany i samotniejszy niż wcześniej, lecz nadal pracuje oczywiście dla klanu Giopara, to pozostaje niezmienione. Co ciekawe, z lore Jayce'a dowiadujemy się, że nie tylko klan Feros prowadził poszukiwania w Shurimie hekstechowych kryształów, a odkrywcy klanu Giopara znaleźli je również, znaleźli jeden kryształ według naszej wiedzy. Był on bardzo tajemniczy, już mówię o krysztale, dlatego Jayce zgłosił się do pracy nad nim, sugerując, że nikt nie jest dostatecznie mądry czy inteligentny, aby takie prace przeprowadzać. Mimo jego renomy, kontakty i relacje wewnątrz klanu miał już tak zszargane, bardziej relacje z innymi naukowcami, że nie dano bohaterowi możliwości pracy nad znaleziskiem. Mijały miesiące badań, dopiero kiedy wszyscy, którzy brali udział w projekcie, orzekli, że artefakt jest bezwartościowy i nie wykazuje żadnych właściwości, włodarze klanu, poniekąd nie widząc innej możliwości, oddali kryształ pod oko Jayce'a. Ten, co ciekawe, miał wrażenie, że coś do niego przemawiało, czy nawet śpiewało. Oczywiście kryształy hekstechowe były kryształami Brakernów, czyli pobratymców Skarnera, więc jak najbardziej miał poniekąd kto do Jayce'a śpiewać czy mówić. Co prawda uważa się, że Serafin poza Brakernami była jedyną osobą, która słyszała szepty Brakernów, albo bardziej szepty ich dusz wewnątrz kryształów, lecz jak widzimy nie do końca, choć to z Jayce'em i tak jest, no, trochę naciągane. Ale to kwestia już taka niezbyt ważna, tak mi się wydaje względem tego materiału. Wróćmy do badań nad kryształem, które robił bohater i robił wszystko z nim, co uznał za stosowne. Pracował i eksperymentował miesiące, do czego nie był przyzwyczajony, gdyż przeważnie wszystko szybko rozwiązywał. I po tym czasie bohater w sumie stwierdził, że może spróbuje odłupać kawałek kryształu i poeksperymentować na mniejszej próbce.
Co dało rzeczywiście jakieś efekty i progres. Bohater przepuścił przez niego specjalny rodzaj prądu, dokładnie prąd galwaniczny, który nawet istnieje w naszym codziennym życiu, gdyż wykorzystuje się go chociażby do zabiegów elektroleczniczych. Tak przez to odłamek w cudzysłowie zawył głosem, de facto zaczął po prostu emitować głośne dźwięki i wreszcie badania bohatera ruszyły w jakiś sposób do przodu. Wynalazca tak się tym przejął, że postanowił pracować nad odłamkiem całą noc. Na jego nieszczęście nazajutrz odwiedził go Wiktor. Ten szukał źródła energii do swojego nowego poniekąd projektu i zobaczył hekstechowy kryształ. Zaczął tłumaczyć Jayce'owi, co mogą razem osiągnąć, jak wyeliminować słabości ludzkie itd., itd. Wiktor poprosił również, aby Jayce dał mu hekstechowy kryształ. Oczywiście spotkał się z odmową i musiał siłą odebrać kryształ swojemu dawnemu przyjacielowi, pozbawiając go przytomności. Po kilku godzinach Jayce obudził się, kryształu nie było, ale pozostał jego odłamek. Co ciekawe, tutaj mamy takie pewne lorowe niedomówienie. W wersji wydarzeń Jayce'a ten stwierdza, że Wiktor był gotowy realizować swój plan wielkiej ewolucji, co moim zdaniem jest nie do końca zgodne z prawdą, z takim obrazem lorowej rzeczywistości. W sensie nie tyle niezgodne z prawdą lorowo, a w głowie Jayce'a, może też w tak sposób mogę to określić, bo sam on nie za bardzo słuchał tego, co mówił do niego Wiktor i pewnie przewinęło się tam hasło wielkiej ewolucji, co bohater wyłapał i na tym się skupił, albo jeszcze Wiktor przedstawił fakty nieco inaczej. W wersji Wiktora jest nieco inaczej, o czym powiem w dalszej części filmu. Jayce, wiedząc, że Wiktor posunął się do ostateczności, gdyż jego projekt musiał być już w zaawansowanej fazie, chwycił odłamek kryształu, wziął swoje stare narzędzie, które sam stworzył, czyli wspominany młot do wyburzania, choć był to młot już dużo bardziej zaawansowany niż jego młodzieńcze projekty. Wiadomo, przez lata projekt się rozwinął i bohater użył odłamka jako narzędzie do zasilania. Młot, co też nie każdy wie, stał się również kompasem pozwalającym zlokalizować resztę kryształu, czytaj wibrował, gdy Jayce zmierzał w dobrą stronę do Wiktora czy do kryształu, który Wiktor zabrał. Ten nowy kompas, tak to nazwijmy, doprowadził bohatera do Zaun, do magazynu, gdzie zobaczył dziesiątki zwłok z otwartymi czaszkami, z wyjętymi mózgami, które były przełożone do metalowych golemów. Jayce w przerażeniu skali eksperymentu dawnego przyjaciela zawołał go i poprosił, aby ten przestał. Nawet przeprosił za swoje zachowanie, ale jedyne co Wiktor zrobił, wiedząc, że Jayce pomimo inteligencji nie zrozumie jego zamysłu, powiedział do swoich golemów zabić Jayce'a.
Bohater został szybko złapany, Wiktor obdarzył go smutnym spojrzeniem i kawałek się oddalił. Jayce z kolei, tracąc wszelkie zahamowania, wyrwał się z rąk golemów, zaczął je niszczyć i finalnie swoim młotem uderzył w hekstechowy kryształ. Spowodowało to potężną falę uderzeniową, golemy padły bez życia, a magazyn się zawalił. Ciała Wiktora nie odnaleziono oficjalnie, ale z lore wiemy, że oczywiście przeżył, a Jayce powrócił do Piltover i zdał relację o planach Wiktora. Tak stał się tematem plotek, a jakiś czas później stał się już piltoverskim bohaterem. Chwalono jego siłę, szybkość czy przebiegłość, tak aby wreszcie okrzyknięto go obrońcą jutra, czyli de facto tak otrzymał swój tytuł z gry. Ten jednak nie za bardzo przejmował się sławą, nawet uważał ją za coś niezbyt korzystnego. Teraz bardziej interesowało go to, że Wiktor może planować zemstę, gdyż Jayce podejrzewał, że jego dawny przyjaciel żyje. I w taki oto sposób obrońca jutra, czyli Jayce, poniekąd stał się bohaterem Piltover, lecz w moich oczach bohaterem wcale nie był. No bo przyjrzyjmy się temu, czego dotyczył projekt Wiktora. W Zaun zdarzył się wybuch uwalniający toksyczne substancje, które wywoływały szaleństwo i psychozę u ludzi. Wiktor szybko zareagował, używając środka usypiającego, aby uspokoić sytuację. Sprowadził ofiary katastrofy do swojej pracowni, chcąc je wyleczyć. Niestety trucizna miała katastrofalny wpływ na mózgi ofiar. Bohater był zmuszony otwierać ludziom czaszki i podłączać ich do maszyn, które odfiltrowywały truciznę z krwi, ale i to nie było permanentnym rozwiązaniem. Wiktor był zmuszony ukraść kryształ Jayce'a, aby mieć źródło zasilania do maszyny, która pozwalałaby zasilać przygotowane golemy z mózgami ofiar w środku, aby finalnie problem zażegnać. Golemy te, co też jest ciekawe, były stworzone na wypadek, gdyby zmęczone chorobą ciała nie wytrzymały zabiegów. I tak dzięki kryształowi proces rozprzestrzeniania się trucizny nie tylko został spowolniony, ale również do tego zaczął się cofać. I tutaj wchodzi Jayce i niszczy kryształ. Oczywiście nie mówię, że Wiktor miał tutaj jakieś piękne i wielkie intencje. No jasne, chciał pomóc ludziom, ale przy okazji rozwijając swoją myśl wielkiej ewolucji. Prawda jest taka, że gdyby nie arogancja Jayce'a i wizja wielkiej ewolucji Wiktora, ta dwójka dogadałaby się i mogła uratować setki ludzkich istnień. A tak Wiktor stał się poniekąd wrogiem publicznym, a Jayce w mojej opinii niesłusznie został okrzyknięty bohaterem.
To w zasadzie tyle, czego dowiadujemy się z lore samego Jayce'a, choć jest przy nim nieco więcej ciekawych kwestii, ale nie skupię się na wszystkich, a najciekawszych. A przede wszystkim dość hardkorowej kwestii, teraz można powiedzieć. Bo w aktualnym kanonie lore League of Legends problem jest taki, że Jayce, tak jak niektórzy bohaterowie, mają swoje lore w formie próżniowej, ja to tak lubię nazywać. W sensie, no coś tam się z nimi dzieje, ich indywidualne lore jest mniej lub bardziej rozbudowane, natomiast są oni zamknięci sami w sobie, czytaj, nie mają za dużego wpływu ani na historię League of Legends, ani na ważniejsze wydarzenia, ani na nowe wydarzenia kształtujące lore League of Legends i takim przykładem jest Jayce, który nie wychodzi w zasadzie poza Piltover, poza swój klan i relacje z Wiktorem, czyli nie wychodzi poza swoje ramy, choć co ciekawe miał wyjść, ale to temat na hardkorowe lore. Wracając, w starym lore, co ciekawe miał więcej relacji i opinii na temat innych bohaterów, ale o tym zaraz. Bo zauważyłem, że przy okazji filmu, kim jest Jhin, który poniekąd się obejrzał tak dobrze, że kurczę masakra, że lubicie jak rozmawiamy o uzbrojeniu czy mocy bohaterów. Tak jak mówiliśmy o Whisperze, czyli broni Jhina, tak tutaj pomówmy o młocie Jayce'a. Bo w aktualnym lore jest to, tak jak wspominałem, wynalazek bohatera, którego źródłem zasilania jest odłamek hextechowego kryształu. I w sumie to tyle. Natomiast w starym kanonie sama zmiana formy młota w działko, wiecie, sama transformacja, jak również brama, którą bohater stawia pod klawiszem E w grze, nie pojawiły się tak o od razu. W sensie Jayce pracował i owa zmiana i E z gry były efektem jego prac nad tym wynalazkiem. Być może w aktualnym kanonie też tak jest, ponieważ niektóre rzeczy, które w starym kanonie są, czasami są takim ala niedopowiedzeniem w nowym kanonie, albo bardziej idealnie wpasowywałyby się w nowy kanon, ale tego niestety nie wiemy. Również dodam, gdyż może kogoś to ciekawić, Jayce ma przez sam Riot wyszczególnione wiele relacji z innymi bohaterami, ze Ezrealem, Camillą, Caitlyn, Vi, Viktorem i Skarnerem. O ile z Viktorem sprawa jest jasna, no to co z resztą? No jest to kwestia bardzo interesująca, bo żaden z tych związków w aktualnym lore nie istnieje. No okej, poza Skarnerem, no, który znalazł się tutaj prawdopodobnie ze względu na związek Jayce'a z Hextechem. Odnośnie Camille, Jayce w lore nigdy jej nie spotkał, przynajmniej na stan dzisiejszy i według mojej wiedzy. I relacja może polegać po prostu na tym, że no, obie te postacie przynależą do dwóch różnych klanów w Piltover. Natomiast Caitlyn, Vi oraz Ezreal to pozostałości po starym, niekanonicznym już lore.
O ile odnośnie stróżek prawa w Piltover chodziło o to, że czasem ich drogi się krzyżowały, tak w przypadku Ezreala w jednym z odcinków hardkorowego lore mówiłem wam o starolorowej legendzie Aatroxa, gdzie ten był istotą pojawiającą się w różnych konfliktach na przestrzeni lat. Ezreal szukał wzmianek o Aatroxie, a Jayce pomógł mu dostać się do zamkniętej części biblioteki Piltoverskiej Akademii, gdzie Ezreal odnalazł notatki i książki mówiące o Aatroxie. Tą hardkorową, lorową rzeczą na dziś skończymy. Pięknie dziękuję za obejrzenie i do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.